Yo, siema widzowie, z tej strony Nowak. Dzisiaj sobie obejrzymy kilka strasznych historii z listopada 2023 i zbliżają się święta, pewnie możecie zauważyć. Zmieniłam na swoich dwóch kanałach profilowe i polecam do subskrybowania mnie, jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, i Awak Gaming. Masz to w polecanych na głównej na moim kanale i możesz też IPQ. Także bez zbędnego przedłużenia lecimy. I jeszcze dodam, że 5 miesięcy temu chcieliście part 2, więc robię part 2 teraz. Ale nieważne. Dobra. Lecimy.
Kiedy uczęszczałem do szkoły średniej, byłem klasowym tyranem i znęcałem się nad innymi. Teraz jestem dorosły, ale nadal żałuję tamtych dni. Istnieje coś zupełnie innego, czego żałuję bardziej od znęcania się.
Poczekajcie chwilę.
Mój żal pochodzi ze strasznego wspomnienia, o którym zaraz wam opowiem. Podczas moich szkolnych lat ja i moi przyjaciele, Tom i Blake, spędzaliśmy razem czas, znęcając się nad innymi. W klasie był jeden kolega, którego nękaliśmy najbardziej. Nie podam wam jego imienia, ale pamiętam, że mówiliśmy na niego worek treningowy. Bardzo często go biliśmy, a potem pytaliśmy, jaki jest nasz wynik.
WTF.
Mówił nam, ile punktów dostaliśmy, a my uderzaliśmy go dalej, aż każdy z nas usłyszał bardziej zadowalający wynik. Był to postawny chłopak i miał około 190 cm wzrostu.
What the hell?
Jednak mimo tego dużo osób go biło i znęcało się nad nim. Nawet kiedy staliśmy się już dorośli, chodziliśmy do niego, żeby go podręczyć. Tamtego dnia, kiedy się do niego wybraliśmy, niebo było wyjątkowo krwisto-czerwone. Ten widok zapadł mi w pamięci na zawsze. Tego dnia jak zwykle się nad nim znęcaliśmy, aż w pewnym momencie nagle wyciągnął rękę, mówiąc: czuję się, jakbym miał zaraz zacząć płakać. Proszę, przestańcie. Przestańcie, bo jeśli się popłaczę, to wszyscy będziecie martwi.
Okej, trochę dziwne. Halo?
Słowa na chwilę nas zmroziły, ale wkrótce Tom wybuchnął wielkim śmiechem i powiedział: będziesz płakał i wszyscy będziemy martwi? Prędzej umrzemy ze śmiechu. Na co Blake dodał: nigdy nie widzieliśmy, jak płacze, to może dzisiaj sprawimy, że naprawdę to zrobi. Wtedy chłopak ryknął tak głośno, że zabrzmiał niczym ogromny lew, a po jego policzkach zaczęły spływać łzy, które powoli kapały na ziemię.
WTF?
Tamtego dnia po raz pierwszy widzieliśmy go płaczącego. Zaczął bardzo szybko oddychać, a jego ramiona unosiły się góra-dół jak szalone.
<laughs> No co jest z tym nie tak?
Kiedy
Jak on rusza tymi szybko?
Lewo, prawo, góra, dół, szybko.
Zdaliśmy sobie sprawę, że naprawdę się wściekł, było już za późno. Nagle rzucił się na Toma i zaczął go dusić. Tom starał się od niego uwolnić, ale nie miał z nim szans.
Co jest?
Chłopak ścisnął gardło Toma tak mocno, że jego oczy wyglądały, jakby miały zaraz wylecieć. Wtedy nagle rzucił Tomem o ścianę, a ten stracił przytomność. Rzucił nim tak mocno, że miałem wrażenie, że go zabił.
XD, jak on wygląda.
Kiedy spojrzał w moją stronę, miałem wrażenie, że teraz weźmie się za mnie. Rzuciłem wzrokiem w lewą stronę i jedyne co widziałem, to uciekającego Blake'a. Zacząłem cały trząść się ze strachu, kiedy widziałem, jak powoli się do mnie zbliża. Nagle odezwał się, mówiąc: moja mama powiedziała, że nigdy mnie nie wkurzała, bo kiedy zacznę płakać, to nikt nie może mnie zatrzymać, nawet mój tata. W pewnym momencie się zatrzymał i złapał za głowę.
XD. Dziwne.
Nagle zaczął wić się z bólu i wyrywać sobie włosy. Potem powiedział bardzo niskim i zimnym głosem: daję ci 3 sekundy na ucieczkę, żebyś mógł przeżyć. Jego oczy wyglądały jak oczy mordercy, a jego źrenice zmieniły się na czerwone, jakby były umazane krwią. Wiedziałem, że muszę uciekać, ale nie mogłem się ruszyć z miejsca. Zanim się zorientowałem, że jest tuż przede mną, zdążył mnie podnieść bez żadnych trudności. Potem rzucił mną o ziemię, a ja straciłem na chwilę przytomność. Jak tylko ją odzyskałem, usłyszałem policyjne syreny. Tak, Blake wezwał policję.
Aha.
Kiedy otworzyłem oczy, zobaczyłem go. Cały czas stał nade mną i patrzył się na mnie.
Czemu on wygląda tak umieśniony teraz?
Stał i nadal płakał.
Wytyfy.
Nie uciekał, mimo że syrena policyjna była coraz bliżej. A kiedy zauważył, że otworzyłem oczy, zadał mi cios prosto w twarz. Zadawał mi ciąg ciosów, a ja nie mogłem oddychać. Zostałem znokautowany. Powiedział, jeśli chcesz przeżyć, to
Dlaczego on tak umieśniono wygląda? Wytyfy!
spraw, żebym przestał płakać. Nie byłem w stanie nic zrobić. Jedyne co robiłem, to trzęsłem się i byłem ogromnie przerażony. W tamtym momencie przyjechała policja. Wymierzyli do niego z broni i kazali mu podnieść ręce do góry. Zignorował ich i idąc powoli w ich kierunku powiedział: nikt mnie nie zatrzyma,
A teraz wygląda jak tłuściak. What the hell? Jak? Czemu? Wytyfy?
kiedy płaczę, nawet policja. Policjanci zaczęli do niego krzyczeć: zatrzymaj się, ale on się nie zatrzymał. Wręcz przeciwnie, zerwał się z miejsca i zaczął biec w stronę policjantów. Jeden z nich wystrzelił w jego stronę paralizatorem, ale nawet to go nie powstrzymało. Podniósł jednego z policjantów i rzucił nim. Zanim zerwał się drugi z policjantów, jego kolega został znokautowany.
XD.
Nagle usłyszałem wystrzał z broni. Zatrzymał się. Po 3 sekundach jego kolana dotknęły ziemi, a później całe jego ciało. Leżał na niej nie ruszając się, a jego oczy nadal były otwarte. Jeden z policjantów podszedł do niego i sprawdził mu puls. Podniósł rękę, dając sygnał innym oficerom.
Nie żyje. Mój wzrok był rozmazany, ale pamiętam, że jedyne co widziałem, to funkcjonariusz policji biegnący w moją stronę. Wydawało mi się, jakby to wszystko było tylko snem. Chciałbym, żeby to wszystko nim było. Od tamtego dnia nie dawałem sobie rady emocjonalnie. Cała ta historia zmieniła mnie na zawsze. Z nikim się nie spotykam i nie wychodzę z domu. Minęło już prawie 10 lat i mimo, że codziennie staram się coś zmienić, ta historia bardzo wpłynęła na całe moje życie. Nawet jeśli widzę płaczące dziecko, nie mogę tego znieść i uciekam. Był nawet moment, w którym miałem dziewczynę, ale gdy tylko zaczęła płakać, uciekałem jak szaleniec i po jakimś czasie zerwaliśmy.
Wytyfy jak czemu?
Minęło wiele lat, a ja nadal nie mogę poradzić sobie z tą traumą. Wspomnienia z tamtego dnia sprawiają, że trzęsę się jak bezbronne drzewo trzepoczące podczas ogromnego tajfunu.
XD.
Czy wiesz, że ponad połowa uczniów w Polsce uważa matematykę za zbyt trudny przedmiot?
No nie! Dobra, bajojojo.
Nieźle.
Dźwięk wystrzałów. Okej.
Ta historia wydarzyła się 4 lata temu podczas cichej letniej nocy.
Ja wiem, co to i... O nie!
Bardzo wczesnym rankiem obudził mnie strzał. Zerwałem się z łóżka, ale wokół mnie znowu była tylko cisza. Przez chwilę zastanawiałem się, czy może mi się to tylko przyśniło, jednak te strzały były zbyt realne, aby być tylko częścią mojego snu. Wtedy zobaczyłem mężczyznę, który stał
O shit! O! Ale jump scare! Oh man!
nieruchomo za moim oknem, celując we mnie z pistoletu. Zacząłem krzyczeć tak głośno, że prawie zdarłem sobie gardło. Nagle do mojego pokoju wbiegł mój tata, a ja od razu wskazałem na okno. Tata podszedł i zaczął przez nie wyglądać, ale nikogo już tam nie było. Zaraz po tym wezwaliśmy policję, a kilka minut później była już na miejscu. Policjanci odkryli, że wystrzelony pocisk utknął w drzewie za moim oknem. Obok wbitej w drzewo kuli wisiała kartka. Był to rysunek przedstawiający mnie śpiącego w łóżku i napis You. Policja od razu zaczęła szukać tego mężczyzny, jednak kilka dni później, wczesnym rankiem znowu usłyszałem strzał. Byłem przestraszony, spadłem z łóżka i znowu zacząłem krzyczeć. Moje okno było wybite, a wiatr wdzierający się do środka wydawał przerażający świst.
O nie, to idzie coraz dalej.
Mój tata wbiegł do pokoju i raz jeszcze wezwaliśmy policję. Niestety mężczyzny ponownie nie udało się złapać. Tym razem funkcjonariusze znaleźli kulę w ścianie obok
O! To musiało przelecieć totalnie nad nim.
mojego łóżka. Natomiast przy wybitym oknie wisiała kolejna notatka z rysunkiem mężczyzny stojącego nade mną oraz napisem Will. Od tamtej nocy nie spałem już w moim pokoju, a w pokoju gościnnym. Kilka dni później usłyszałem dźwięk uderzania w dopiero co wymienione okno w moim pokoju.
Aha, pęknięcie.
Tata natychmiast wezwał policję.
Ci po przybyciu nie znaleźli żadnych śladów wystrzału ani kuli, natomiast przy oknie znowu wisiała kartka, tym razem z napisem B.
Czemu on trzyma pistolet?
Rysunek przedstawiał mężczyznę celującego do mnie z broni. Policja próbowała znaleźć jakiekolwiek poszlaki, które mogłyby pomóc dowiedzieć się, kim był ten mężczyzna. Według nich robił sobie po prostu żarty i w rzeczywistości
Ta, żarty, żeby strzelać przez okno i żeby to się wbiło w ścianę. Tak, to jest tylko żart, tak, tak, to jest tylko żarcik, tak, na 100%. XD.
nie próbował mnie skrzywdzić. Zapytali, czy znam kogokolwiek, kto mógłby zrobić tego typu żart, ale powiedziałem, że nie znam nikogo takiego, bo przez całe życie byłem dobrym człowiekiem. Policjant powiedział mi, że jeśli ułożę pozostawione na miejscu rysunki w kolejności, to wyjdzie z nich zdanie you will be, czyli ty będziesz.
Ty będziesz, ja myślę, że tam będzie dead lub nie wiem, dead czy coś. Dead oczywiście, jeżeli nie wiecie, jeżeli oglądacie, ktoś mały to ogląda, czy nie wiem, nie mały, nie wiem, po prostu osoba, która nie zna zbytnio angielskiego, to dead to znaczy umrzeć, czyli ty będziesz, ty umrzesz, o to chodzi, nie? Ale proszę, oby tak nie było, bo śmierć jest zła.
Powiedział też, że brakuje ostatniego
Jezus, dlaczego to tak wygląda? Nie, to jest sos.
słowa i ostrzegł, że istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że ten mężczyzna przyjdzie tu ponownie. Po tych słowach przeszły mnie ciarki po całym ciele. Dodał, że zrobią wszystko, żeby aresztować tego mężczyznę, a to może być ich ostatnia szansa. Policja postanowiła przeprowadzić obserwację mojego domu. W moim łóżku umieścili też manekina z peruką, a ja spałem wtedy w innym pokoju. Kilka dni później obudziłem się wcześnie rano, słysząc znajomy już dźwięk wystrzału. Tym razem strzałów padło o wiele więcej. Słyszałem nawet czyjeś krzyki. Przeraziłem się i siedziałem w łóżku, czekając, aż w końcu wszystko ucichnie. Po chwili do drzwi wejściowych zapukała policja. Wyszedłem na zewnątrz i zobaczyłem kilka radiowozów. Zobaczyłem też mężczyznę, który mógł być moim potencjalnym prześladowcą. Leżał zakrwawiony na ziemi. Okazało się, że policja próbowała go aresztować, ale kiedy zaczął w nich strzelać, oni też musieli odpowiedzieć ogniem.
Czemu?
Widziałem jego twarz. Nigdy
Jezus, czemu to tak sos wygląda i czemu zawsze ten dźwięk na koniec?
wcześniej ani ja, ani moja rodzina nie spotkała tego mężczyzny. W jego dłoni znajdowała się ostatnia notatka z rysunkiem i napisem SHOT.
Czyli ty zostaniesz trafiony. Czemu akurat w tym miejscu jest, jakby w tym miejscu jest krew na jego głowie, wytyfy?
Czemu?
Rysunek przedstawiał mnie leżącego w łóżku z czerwoną plamą na głowie, natomiast manekin, który leżał w moim łóżku, był postrzelony w
Widać tutaj, jak został postrzelony. Według mnie te animacje są dosyć dobre. Jak coś, jeżeli Once oglądasz to, to naprawdę dobre animacje, tylko że na koniec, no dobra, teraz jest taka sprawa. Once, wiem, że ty to tylko przetłumaczasz, ale nie mam nic do tego. Jakby to nie jest kopiowanie ani nic, tylko to jest przetłumaczenie z angielskiego. To nie jest w ogóle kradzież, bo on tylko to przetłumacza, nie? Dobra, ale nie chcę przedłużyć. Zrobimy sobie ostatnią historię i to będzie tyle.
klatkę piersiową. Kiedy to zobaczyłem,
W serce! To jest serce! W serce by dostał.
padłem na podłogę i wpatrywałem się w niego przez długi czas. Z wyników śledztwa wynikało, że mężczyzna, który próbował mnie zabić, nie był karany i był w miarę normalnym człowiekiem. Zadawałem więc sobie tylko jedno pytanie. Dlaczego chciał mnie zabić i kim on w ogóle był? Mimo upływu czasu, ta tajemnica nigdy nie została rozwiązana.
Away from the city at the horse ranch.
No nie, reklama!
What a nice weather. There are many horses. Let's catch them together. Don't have a
Meritalish. Ja chyba wiem, co to będzie.
Mam na imię Artur, mam 22 lata i mieszkam w Edynburgu w Szkocji. Pewnej nocy wracałem do domu z imprezy urodzinowej mojego kumpla. Było wyjątkowo cicho i
Nie, dlaczego ten dźwięk? Nie, to jest najgorszy dźwięk do strasznych historii. Nie, dlaczego? Ja go nie lubię. Jakby nie, że nie lubię, on robi taki klimat, że to jest chore. To jest ze starych historii. Ta muzyczka. Ale Jezus, jak ja tego nie... Jaki to robi klimat? To jest jeszcze bardziej straszne niż powinno być. XD. Jakby, czemu ja mówię ciągle XD? Dobra. Od następnego filmu, następny film to będzie challenge, że nie mogę powiedzieć XD.
spokojnie. Nagle w połowie drogi dostrzegłem dziewczynę stojącą przy drodze. Miała blond włosy, niebieskie oczy i czerwony płaszcz, pod którym miała białą sukienkę. Była bardzo ładna, więc postanowiłem się zatrzymać i zapytać, czy potrzebuje pomocy. Zanim jednak zdążyłem zapytać, ta mnie
<laughs> Tak? Chwila.
Pytając, czy mógłbym ją podwieźć. Pewnie, odpowiedziałem podekscytowany, po czym dziewczyna usiadła z tyłu. A więc gdzie cię zawieźć? Zapytałem lekko zdenerwowany. Nie odpowiedziała słowem, ale zamiast tego dała mi kawałek kartki papieru, na której był zapisany
Czemu? O nie, widzowie, chwila, dobra, nieważne, wchodzimy do tego, bo mi kanał wyszł, dobra.
adres. Okej, a więc jak masz na imię? Zapytałem. Nazywam się Mary Talisz, odpowiedziała. Mogę do ciebie mówić Mary? Pewnie. Mi możesz mówić Artur. Przytaknęła z uśmiechem na twarzy.
No czemu tutaj mam coś?
Czym się interesujesz, Mary? Jak byłam mała, lubiłam bawić się lalkami, ale niestety już nie mogę tego robić. To zabrzmiało trochę dziwnie, ale pomyślałem, że widocznie dorosłe dziewczyny też lubią bawić się czasem lalkami, a Mary wyglądała na jakieś 20 lat.
Aha.
Bardzo lubię tańczyć, ale tego też już nie mogę robić. Po tych słowach trochę się przeraziłem, ale odpowiedziałem z przekonaniem.
Czemu? Coś mi tu nie gra.
Oczywiście, że możesz tańczyć, Mary. Bardzo bym chciała, odpowiedziała. Przejeżdżaliśmy obok starego cmentarza, kiedy nagle Mary poprosiła mnie, żebym się tu zatrzymał. Myślę, że to nie jest najlepszy pomysł, abyś kręciła się koło cmentarza w środku nocy. Nie martw się, Artur. Weź mój płaszcz i zawieź go proszę do mojego domu. Jej dom był daleko od tego miejsca, jednak naciskała. Pod wskazanym adresem znajdował się duży, parterowy dom. Zapukałem do drzwi, które otworzyła kobieta
Ale to nie jest drzwi, to jest ściana, tu jest ściana, tu są drzwi, tu jest ściana. Czemu to przetłumaczyło, że... Chwila. Kończę już. Dobra.
wyglądająca na jakieś 40 lat. W czym mogę pomóc? Zapytała niepewnie. Dobry wieczór pani, czy mieszka tu Mary Talisz? Zapytałem. Kobieta nagle wybuchła płaczem. Byłem zdezorientowany, jednak po chwili zaprosiła mnie do środka i zadzwoniła po swojego męża. Dom był duży i piękny, zarówno w środku, jak i na zewnątrz.
Aha. Dobra.
Wtedy zobaczyłem zdjęcie rodzinne, na którym była Mary.
O nie, ja wiem chyba, co to jest.
Niedługo później małżeństwo zaczęło opowiadać mi o Mary Talisz.
Aha.
Była ich córką i bardzo ją kochali. Pewnej nocy, gdy wracała do domu, została porwana przez nieznanych do dziś sprawców. Zmartwieni rodzice poprosili o pomoc policję, a ci znaleźli jej ciało po 2 dniach. Jej oczy były wydłubane, klatka piersiowa była rozcięta, a lewa dłoń całkiem odcięta.
XD.
Dobra, nie rozumiem.
Mary Talisz była martwa. Nie mogłem uwierzyć w to, co mówili mi jej rodzice. Wręczyłem im jej płaszcz i próbowałem zachować spokój do samego końca wizyty.
Także widzowie, to na tyle na dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie po więcej. I